Nasi młodzi hokeiści czwartą drużyną w Polsce. Zawodnicy klubu hokejowego Dębica fenomenalnie zaprezentowali się na tafli podczas finału Czerkawski Cup 2025 w Zgierzu. Zawody uznawane są za nieoficjalne Mistrzostwa Polski dzieci do lat 10.
Cieszę się, że wygraliśmy czwarte miejsce. Super było.
Fajnie się grało. Po prostu czułem to, że po prostu gramy zespołowo, podajemy.
Najfajniejsze było to, że zajęliśmy czwarte miejsce.
Ja ogólnie bardzo się cieszę z tego, że zajęliśmy czwarte miejsce. Bardzo mi się podobało, że byli sprawiedliwi sędziowie i no po prostu bardzo się z tego cieszę.
Z sukcesu zespołu dumni są nie tylko trenerzy i rodzice, ale również władze miasta. Podkreślono to podczas oficjalnego spotkania w ratuszu.
Wielkie podziękowania dla trenerów, dla władz klubu, no i przede wszystkim dla rodziców, którzy również mocno angażują się w to, żeby ich dzieciaki na co dzień mogły ten piękny sport trenować. Oczywiście nie może się to odbyć bez wsparcia Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji oraz bez wsparcia samorządu miejskiego, także ja też poczynię wszelkie możliwe działania, żeby w Dębicy nie tylko piłka nożna, ale również hokej mógł się odrodzić, a jak widzimy, potencjał do tego mamy.
Wielka radość, duma przede wszystkim z dzieci, z ich osiągnięć, z tego, że Dębica naprawdę zaprezentowała się wspaniale na takim ważnym turnieju ogólnopolskim. No i co? Zapraszamy przede wszystkim wszystkie dzieci, które są chętne i chcą zdobywać swoje umiejętności w hokeju na lodzie do naszego klubu.
No tak, sukces. Mały troszkę niedosyt, bo mogliśmy być troszkę wyżej, no ale mimo wszystko to trzeba uznać za niesamowity sukces po tych parunastu latach, których pracujemy regularnie i systematycznie. No, trzeba to uznać za sukces, no, gdzie też mamy sygnały z całej Polski, że również nam tego gratulują.
Jesteśmy przed takimi dużymi ośrodkami jak Nowy Targ, jak Sanok, jak kilka ośrodków ze Śląska. Jesteśmy przed Cracovią, przed Gdańskiem, przed Sanokiem. No jest to dla nas naprawdę bardzo duże osiągnięcie.
No jesteśmy wszyscy bardzo dumni za postępy, jakie te dzieci robią, za to, że fajnie się przy tym bawią i zapamiętamy tą chwilę na bardzo długo.
Wielki szacunek dla tych młodych zawodników, którzy w tym turnieju oddali serce i wyszarpali to czwarte miejsce, podkreślił burmistrz Dębicy Mateusz Kutrzeba. Klub Hokejowy Dębica zaprasza w swoje szeregi nowych hokeistów. Każdy może spróbować swoich sił na lodzie.